Cześć, witam Was w programie Mój jest ten kawałek ogrodu. Zapraszam Was do oglądania i uczenia się. Jeżeli ktoś coś wie więcej, zapraszam, może pisać, z chęcią się douczę. Tutaj mamy operatorkę. Cześć Ada.
Cześć.
Ile masz lat?
8.
A co lubisz robić?
Pracować z tatą.
<laughs> No właśnie. Ada jest moją operatorką, stara się tutaj nagrywać jak najlepiej potrafi. O, trzymaj sprzęt. Słuchajcie, budleja. Budleja jest to krzew, który osiąga od 2,5 do 3 nawet metrów. Oczywiście na potrzeby każdego. Kto chce mieć wysoki, będzie miał wysoki. Kto chce mieć niski, niech sobie go przycina w odpowiedni sposób. Mi wystarczy taki, żeby tylko i wyłącznie do wysokości ogrodzenia. Większy mi jest niepotrzebny. Co zrobić, żeby krzew budlei pięknie nam rósł i kwitł? Najważniejsze jest wsadzenie go w odpowiednią nawierzchnię, w odpowiednią ziemię. Ta ziemia nie może być ani zbyt zbita, nie może być ziemią ciężką, nie może być gliniastą. Najlepsze podłoże to jest zwykłe podłoże kwiatowe zmieszane z 50 na 50 z piachem, tak żeby było przepuszczalne. Podlewanie, no powiedzmy tak, nie może mieć sucho, nie może mieć za mokro. Ja co 3-4 dni w upały staram się podlewać budleję, tak żeby rosła i nam kwitła. Co zrobić, żeby kwitła cały czas? Najważniejsze tutaj jest, żeby obcinać stare kwiatostany, gdyż no nie są atrakcyjne. A jak wiemy, budleja przyciąga ogromnie dużo motylków. Pokaż tego motylka tutaj. O. Jak się nazywa?
Nie wiem.
Nie pamiętasz? A nie paś jakiś? Przypadkiem?
Nie. O czym mówicie?
O, tutaj moja druga córka, motylkowa, księżniczka. Tak, Ada, dalej zapraszamy. I zobaczcie, tu należy wyciąć ten uschnięty kwiat. On tutaj już puszcza kolejne kwiaty, które za jakiś czas się rozrosną, będą pięknie kwitły, ale żeby zakwitły, trzeba uciąć ten stary. Tniemy. Tutaj gdzieś na przykładzie Wam pokażę, w którym miejscu. O, tu mamy. Zobaczcie, mamy tutaj, tam staramy się uciąć około centymetra nad odchodzącymi bocznymi, chociaż te też są przekwitłe, po prostu były za późno przycięte i dlatego. Ten już taki jest prawie przekwitły, też ucinamy. Tu mamy, to wszystko musimy wyciąć. Nie wytniemy, nie będzie kwitła. Zakwitnie, przekwitnie i tyle, że będzie zielona, nic więcej. A tak to zapewnimy sobie kwiatostany do późnej nawet jesieni. Te okazy mają około 2 lat.
Staram się jak najbardziej przycinać. Posłuchajcie. Na przykład ta budleja tutaj, o, jak zobaczycie, ona tutaj została wycięta na wiosnę całkowicie do zera. Praktycznie. Zostawiony był tylko wyłącznie ten korzeń, znaczy ten pęd i ten pęd. Jak widać, one są grube, są takie starsze, dlatego że po prostu zmarzła zimą. Już myślałem, że nic z niej nie będzie, a się okazało, że jednak lepiej kwitnie i lepiej rośnie niż tamte dwuletnie. A dzień dobry.
Tutaj jest taki kawałek jeden.
A co to jest?
Taki kawałek. Taki patrz.
No. <laughs> No super. Dobra, dziewczyny mi tu trochę pomagają. Trochę przeszkadzają, a raczej pomagają. Więc zobaczcie, to wszystko to stare trzeba wyciąć. Co jest jeszcze ważnego z budleją? Budleja lubi się kłaść. Czyli lubi, o, opadające mieć gałązki. Staramy się tych gałązek pozbyć, bo są nam niepotrzebne. O, i przyszedł kolejny operator maszyny.
Nie się.
Dzień dobry. Więc jak widzicie, budleja lubi się kłaść, tak? Co robi teraz Ada, ta budlejka tutaj?
Kładzie się.
Kładzie się. I co z nią trzeba zrobić?
Pozbyć?
O, dokładnie, pozbywamy się. Tak jak tutaj dobrze nam to nasza operatorka podpowiada. Ucinamy ją zaraz przy nasadzie. Nie wyrzucamy. Albo wyrzucamy.
Zostawiamy.
A dlaczego zostawiamy?
Bo będzie miała jeszcze za rok nowe.
No dokładnie. Obetniemy sobie tutaj.
Tutaj.
Obetniemy sobie tutaj. O, w tym miejscu. Zostawimy sobie ten kawałek. Pozbędziemy się tutaj, o, ciach, ciach tego listka. O, dokładnie tak obetniemy. Oczywiście nie przy pomocy sekatora, bo sekator miażdży przy pomocy nożyka, ale możemy tak pokazać na przykładzie. O, pozbędziemy się tutaj, możemy pozbyć się tego kwiatostanu. Umoczymy tutaj w wodzie. Tak, Adusia? Wsadzimy do takiego proszku specjalnego, ukorzeniacza, tak, do roślin zielonych. Później zrobimy dziurkę w ziemi.
I znów za rok.
Wsadzimy roślinkę, tak,
Znów za rok będą następne nowe.
wsadzimy roślinkę, dokładnie, wsadzimy roślinkę, przykryjemy taką folią i co się stanie?
Folią. Znów za rok będą nowe.
Dokładnie tak. Pięknie się nam ukorzeni. A budleja się ładnie ukorzenia, także więc można śmiało sobie rozmnażać ją w swoich warunkach domowych. No dobra, to tutaj nam już nasza operatorka pokazuje kilka ciekawych rzeczy. Tutaj mamy również takie płożące się, tak? O, to wszystko możemy wyciąć. Ja tutaj już mam wycięte w tym krzaku, bo już wcześniej zrobiłem sobie porządek, ale już odrastają.
A kiedy należy, Adusia, przycinać?
Tutaj tecie.
Też są? Też są, Tymuś, tutaj?
Mhm.
Mhm. Kiedy należy przycinać najlepiej?
W lato i we wiosnę.
No oczywiście, że tak.
Już jest
Najlepiej wiosną i lato. O, tutaj taka kładząca się jest.
O nie.
O, ale w sumie to już możemy uciąć, niby ona tutaj ma ten.
A dają?
Ciach, ucinamy, już nam się nie kładzie, nie przeszkadza w niczym, jest ślicznie. A tutaj, Adusia, pokaż tą roślinkę. Tutaj, tak. Co tutaj mamy? Też budleja, tak? Taki piękny kolor ciemny.
Może mniejszy.
Mniejsza, bo ona była wsadzona w tym roku.
A później będzie bardzo wysoka.
Tak, budleję tą tutaj wsadziliśmy z bryły korzeniowej.
Gdzieś mała.
O, obecinamy, tak? Tutaj na przykładzie widzicie.
To ty tuchła.
Jest
To jest duży.
przekwitły. Te idą dopiero. Ucinamy. Te mają szansę wydostać się, pięknie urosnąć, zakwitnąć, tak?
Ty tutaj jest duży.
Gdybyśmy nie obcięli, po prostu ta roślinka miałaby te kwiaty.
Duży, duży, duży.
Te kwiatostany byłyby malutkie, pozbawione koloru. Nic ciekawego z tego by nie było. A jak obetniemy, dajemy jej szansę. Tak, Tymuś, co tam jest?
Te duże.
Tak. I teraz posłuchajcie. Budleję tą wsadziłem z bryłą korzeniową. Zakupiłem w sklepie. Akurat taka mi się spodobała. Odsuń się troszeczkę, Adusia, żeby można było ładnie widzieć. Tak, dokładnie. Bryła korzeniowa. Można sadzić ją generalnie w całym okresie wegetacji. Od wczesnej wiosny, czy od kwietnia do późnej jesieni. Żeby tylko nie było przymrozku, bo jak będą przymrozki, to już nie sadzimy. A teraz wam pokażę tutaj, jak wygląda ukorzeniona roślinka. Tu mamy budleję, o proszę, ukorzeniona. Tak, o proszę, tak wygląda ukorzeniona roślinka. Budleja. To jest z takiej właśnie szczepki, w której Wam przed chwileczką pokazywałem, jak należy to zrobić. Tak? Dokładnie Wam pokażę, jak to zrobić jeszcze w innych warunkach. Usiądziemy, utniemy i wsadzimy. Ta i ta to są wszystko tegoroczne. Na wiosnę zostały wsadzone i już tak pięknie się rozrosły. Już tu ma kwiatostany. W tym roku jeszcze ona tutaj, jak widać, już się płoży. Już tutaj kładzie się, bo lubi. W tym roku jeszcze jej nie będę obcinał, poczekam do wiosny. Na wiosnę ją obetniemy, tak żeby rosła ku górze. Dobrze, a tutaj mam, to Wam pokażę. Byłem na wycieczce we Wrocławiu, tak? A co by robiliśmy we Wrocławiu? Adusia? No.
Byliśmy we Wrocławiu, tak? I we Wrocławiu w parku.
W parku byliśmy.
I co było w parku? Też taka budleja była, tylko taka bardzo ciemna, granatowa, tak? Piękna taka. Takiego koloru nie widziałem, spodobała mi się. A żeby nie zniszczyć roślinki, więc wziąłem sobie trzy czubeczki tylko. O, tutaj pokaż. Trzy czubeczki. Tak, super. Ukorzeniłem, wsadziłem, zobaczymy za jakiś czas, co z tego będzie. Jak widać, tylko po 3-4 listki zostawione, nie więcej. One troszeczkę zmarniały, ale jak ją się podleje wieczorem, troszeczkę odżyje. Generalnie podlewamy tylko wieczorami, nigdy w południe, bo się nam ugotuje roślinka. No dobrze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Łapeczkę w górę dajemy i trzymamy się. Hej!